Chciałbym pokazać, jak zrobiłem taką klatkę. Klatka dla papużek falistych. Długości metr dwadzieścia, sześćdziesiąt wysokości i czterdzieści pięć głębokości. Także zapraszam na film, pokażę po kolei, jak robiłem. No i zaczyna się robić, tak powiem wam, jesiennie. Mamy co prawda dzisiaj słoneczko, chociaż to słoneczko tak wychodzi koło południa dopiero i bardzo też szybko zachodzi. Yy, noce już takie, powiedzmy niby tam osiem dziesięć stopni, ale uwierzcie mi, że to już nie lato, że jednak zimno. Yy, postanowiłem dlatego te wszystkie swoje faliste stąd zabrać. One miały tu zimować, taki był zamysł, jeszcze jak kupowałem w maju. Tak sobie planowałem, że nie będę ich całkowicie zabierał stąd, ale z kolei nie to, że im zimno będzie, bo myślę, że to, to im by się tu nic nie stało. Mam zresztą parkę falistych na dworzu już drugi rok, nic się tam nie dzieje. I pewny jestem, że i tu by się nic nie działo, natomiast no od maja, yy, powiem szczerze, nie miałem ani jednej pary lęgowej. Yy, tu oczywiście już coś się tam zaczęło dziać, zaczęły, bo tu mam budki porobione, zaczęły te budki sobie powiedzmy zajmować. Jakieś tam pojedyncze papużki. Widzę, że troszeczkę się zbijają w parki, natomiast jeśli chodzi o jakieś tam rezultaty, to nic nie ma, dlatego mm, dobrze się składa, że właśnie idzie zima, więc raz, że je zabiorę przed chłodami do budynku, a dwa, że może wówczas jak je zabiorę i porozdzielam sobie parkami, to wówczas yy, mam nadzieję właśnie na jakieś tam lęgi. No, co do dobierania papużek, to wiadomo, trzeba troszeczkę czasu. Jeszcze nie mam klatek. Także to troszeczkę potrwa, ale myślę, że no do tygodnia uporam się z tym i papużki zabierzemy. A pokażę w międzyczasie, jak będę te klatki robił dla tych papużek. Jak to będzie wyglądało, potem może jeszcze pokażę, jak będziemy je dobierać w parę. No, papużki są na tyle dorosłe, zresztą to już widać nawet, no, gdzieś mi ten obraz się ostrzy na jakiegoś tam, na jakąś żertkę i tak mi ucieka. Yy, może stąd będzie widać właśnie, że chociażby po tych samczyki wyraźnie już mają tą woskówkę ciemną, niebieską, samiczki jasna, tu jest ciemny, widzę, yy, niebieski, a tutaj przy patyczku. Także tu bez problemu już te papużki rozpoznamy. Yy, bardzo takich młodych nie mam, tak jak mówię, kupowałem je w maju, więc myślę, że są z marca powiedzmy, może kwietnia, któryś z tych najmłodszych, najwcześniejszych, ale to raczej wszystko będą, będą papużki starsze, czyli już praktycznie minimum pół roku, a na pewno są i roczne i starsze, dlatego że dokupowałem w międzyczasie przecież, to i pokazywałem na filmach.
Że dobierałem po sześć, po osiem sztuk, po cztery sztuki tam od kogoś, kto tam miał, sprzedawał całkiem niedrogo, więc dokupowałem po to, żeby jeszcze oczywiście je jak najbardziej wymieszać, żeby ta krew się wymieszała. A tu mam te miejsce, które właśnie zabuduję pod klateczki dla tych falistych. Tutaj ma miejsce, tu jest blisko metr pięćdziesiąt, to tak się wydaje, że jest mało miejsca, to jest metr pięćdziesiąt. Ja będę oczywiście robił metr dwadzieścia te klatki, dlatego że tu jest płyta, jak widzicie, i nie bardzo miałbym gdzie przybijać, natomiast widać linię i gdzie tu były słupki od tyłu, dlatego będę tych słupków. Myślałem, że sobie zostawię tą płytę. Do tej płyty będę mocował mm, nóżki od klatek, natomiast no, teraz jest troszeczkę słoneczka, jest tutaj jednak widno, natomiast przyjdą dni takie <clears throat> bardziej pochmurne, bardziej zimowe, wówczas no będzie tu ciemno. No kiedy tu jestem, pracuję, to wiadomo, jest widno, natomiast no, do czwartej gasimy światło, więc już zrobi się ciemnica, dlatego chciałbym to troszeczkę rozjaśnić poprzez właśnie deseczki. A zrobimy coś jak w tych klatkach tutaj u nimf, czyli całą tą ścianę wyłożymy deską. Także to wszystko to się fajnie rozjaśni, a poza tym, no jak nie, te faliste zaczną gryźć, no to płytę wiórową prędzej mi przegryzą, aniżeli deskę. A tu mam taką klateczkę właśnie, no tak mnie natchnęła troszkę do zrobienia tego wszystkiego. Yy, trzy takie poziomy i tu właśnie jedne już, dwie parki w zasadzie sobie przyniosłem, zabrałem stamtąd, oczywiście wczoraj jeszcze. I tak pomyślałem, że właśnie dobuduję dalej. Będę też robił budki, oczywiście wiadomo, budki muszę mieć. Tu są budki na zewnątrz, tam jednak będę musiał zrobić w środku, w klatce, dlatego klatki będą troszeczkę większe. Po to tylko, żeby no po prostu zmieścić budki, a żeby ptaszkom nie było zbyt ciasno. No i przybijamy deski, jak wcześniej wspominałem. Już widać, że jest dużo jaśniej, zresztą będzie na pewno jaśniutko. Także ścianę chcę zrobić, jak wcześniej wspominałem, yy, około metr pięćdziesiąt. Zobaczę, jak będzie mi tu z desek wychodziło, nie liczyłem tego. I chciałem deski na metr dwadzieścia, tak żeby klatki po sześćdziesiąt centymetrów mniej więcej nam wychodziły. No i mamy ścianę. Wyszło nam metr pięćdziesiąt, tak jak żeśmy planowali. Czyli teraz będziemy już dzielić słupkami, czyli damy jeden słupeczek mniej więcej tu na środeczku, drugi tam z brzegu. I już będziemy, już będziemy sobie to wszystko planować i, i dzielić na klateczki.
No już rozdzieliłem yy, słupeczkami cienkimi takimi. Listwę dałem piątkę na górę. I tak samo, a już od razu dajemy siatkę, bo potem ciężko będzie nam się tutaj dostać. Także od razu siatkę przybijamy po całości na tej bocznej ściance. Tu taki mamy zrobiony, o, może to będzie widać, taki delikatny tu felc jest, żeby siatkę położyć i zszywaczem będę to oczywiście łapał, tak że to będzie wszystko umocowane. Tu z tej strony będzie zasłonięte, nie będzie siatek, nie będziemy się zaczepiać. Tu oni z drutami, tam oczywiście dam, bo tu żeśmy już umocowali w tym miejscu yy, siatkę też zszywaczem do ściany. Też dołożę listewkę, żeby to ładnie zakończyć. No i mając to, aha, muszę jeszcze tutaj od razu dać na dole listwę. I tu rozdzielić dwoma słupkami miejsce na drzwiczki, także to chyba będziemy robić pierwsze i docinać siatkę. Umocowałem już siatkę, no i troszeczkę, oczko jest dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć i troszeczkę tu zmieniłem plan w ogóle, dlatego że miało być tutaj sześć klateczek. Natomiast zrobię teraz dwie takie ala wolierki, przedzielę to sobie po prostu, tak jak tutaj jest, w ten sposób listwą i będzie jedna klatka na dole miała siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć centymetrów, tak liczyłem. Druga na górze będzie miała nieco mniej, sześćdziesiąt pięć centymetrów. I wydaje mi się, że to będzie chyba, no, dla tych ptaszków na pewno korzystniejsze. Nie będę gadał, że nie, dlatego że będą miały większą przestrzeń. Yy, będą miały mm, większe stadko przede wszystkim. To są ptaszki stadne, więc one na pewno się będą cieszyć, jeżeli będą przebywać w grupie. Natomiast no, co do tych lęgów, no może się okazać, że będzie tak samo, jak miałem w tej dużej wolierze. No ale w ten sposób teraz zrobię, przedzielę sobie, tak jak powiedziałem, na pół. Będziemy wstawiać podłogę. Yy, tu oczywiście sufit, tu już mam jedną deskę umocowaną, w ten sposób będziemy kładli pozostałe, żeby to zamknąć i potem weźmiemy się za drzwi. Jak już mam przedzielone na dwie części, to przykręcamy teraz takie poprzeczki na ściance i na tej listwie. Na nich będą, na tych poprzeczkach właśnie będzie leżała podłoga, także oddzieli no podłoga jednocześnie sufit, bo podłoga y, dla tych na górze, sufit dla tych na dole. Także będę kładł teraz deseczki i już zamykał te dwie klateczki, także mi tu zostaną powiedzmy y, jeszcze sufit i już tylko drzwi.
Mam już podłogę, także w zasadzie ta klatka na dole byłaby skończona. No prócz drzwiczek oczywiście. I tu już będę musiał, nim wstawię te drzwi, umocować budki, żerdzie, bo potem będę miał tutaj ciężko się przepychać na dole. Tak samo i tu zrobię, nim, nim zrobię sufit na górze, tak samo od razu wstawię żerdzie, będzie mi wygodniej od góry to wszystko powstawiać. Uczepiłem już sobie budkę, zrobiłem taką budkę, co prawda podwójną, nie jest tyle, ile być powinno tych budeczek, no bo wiadomo, mam no, dopiero dwie, a jak wrzucę tutaj, no tak liczę z dziesięć, tam no, wychodzi mi tak po jedenaście sztuk, że będzie, czyli powiedzmy tych yy, trzy, yy, cztery, pięć, no może być nawet i pięć par, więc tych budek powinno być z pięć sztuk co najmniej, a zawsze daje się więcej tych budek, aniżeli par. Także myślę, że do końca yy, klateczki one miejsce mi zajmą, no i wtedy będę miał problem, żeby tam do nich sięgnąć i zajrzeć, także no nie wiem, jak ja to zrobię, chyba że ograniczę ilość ptaków tutaj. Tu to samo, będzie bardzo podobna sytuacja, bo teraz jak nie mam jeszcze sufitu, to wiadomo, sobie zajrzał od góry, natomiast później będę musiał to zadaszyć, także zobaczymy. Tu sobie przeniosę w to miejsce z tej wolierki. Tam jest pięć budek naraz w takim, takim bloku jednym. Także sobie przyniosę zaraz i umocuję. Oto właśnie te budki, o których wspomniałem. Te pięć sztuk w takim jednym bloku. Także zaraz je odkręcam i przenoszę sobie do środka. Już umocowałem tą budkę. Dałem kilka żerdzi. Może z tej strony będzie lepiej widać. Tam dałem na końcu, bo wiadomo, że będą tam uciekać na początku od drzwi. I tu przez całą klatkę i w poprzek. A tu jeszcze zrobiłem o coś takiego, takiego drapaczka dla nich. A może będzie tak lepiej widać. O, i go mocuję dosłownie parę centymetrów nad budką, tyle żeby tam tylko o nią nie zaczepiał. To na druciku, tu jest drucik. Drucik sobie przemocuję później pod, przez yy, sufit przebiję. I niech to im jeszcze zawiśnie tu na środku. Myślę, że na tym na pewno będą siadać, bo to takie z naturalnego drewna gałązki, to myślę, że chętnie.
No i został nam ostatni etap już yy, klatki, czyli drzwiczki wstawimy. Nie robiłem tak jak w innych klateczkach, że dzieliłem na mniejsze, większe drzwiczki. Klatka jest dosyć długa, więc jak będę tu otwierał, żeby podać jedzenie czy zmienić wodę, to mam nadzieję, że te ptaszki uciekną nam na koniec klatki i nie będą nam tędy uciekać. Także tak wygląda ta klateczka już po skończeniu.